Bardzo dziękujemy Komendzie Miejskiej Policji za nominowanie Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego S A w Krakowie do akcji charytatywnej, której celem jest pomoc dla Moniki. Monika to siostra policjanta z województwa małopolskiego, która uległa bardzo poważnemu wypadkowi. W efekcie tego wypadku straciła nogę. Teraz potrzebuje środków finansowych na kosztowną rehabilitację i zakup protezy. Oczywiście M P K S A w Krakowie z przyjemnością włącza się do tej akcji i przebiegnie jeden kilometr dla Moniki. Biegać będziemy po terenie stacji obsługi autobusów Wola Duchacka. Przebiegniemy dokładnie jeden kilometr. Oczywiście zachęcamy wszystkich do tego, żeby włączyć się do tej akcji i przelewać środki finansowe dowolne oczywiście na pomoc dla Moniki. Jednocześnie chciałbym nominować dwie jednostki miejskie do tego wyzwania, do tej akcji charytatywnej: Wodociągi Krakowskie oraz Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania w Krakowie.